Cześć, witam Was dzisiaj w kolejnym filmie. Dzisiaj film włosowy, który Wam zapowiadałam już jakiś czas temu na Instastory. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, o jakim produkcie była mowa, który testowałam przez ostatnie sześć tygodni i dodatkowo pokażę Wam filmik, w którym zobaczycie przed i po efekty tego produktu, działania tego produktu. Także jeśli jesteście zainteresowani, to zapraszam Was do oglądania dalszej części filmu. Zacznijmy od tego, o jakim produkcie mowa, bo trzeba go przedstawić. Jest to produkt marki Bingo Spa i jest to produkt z płynną keratyną. O keratynie na pewno słyszeliście nieraz, bo jest to składnik budulcowy naszych włosów i w zależności od tego, ile tego, tej keratyny mamy w naszych włosach, no to ona definiuje naszą kondycję włosów. Dodatkowo też ona występuje w osłonce włosa i w zależności od tego, ile właśnie jej jest, no to nasze włosy wyglądają na bardziej lub mniej lśniące, gładkie i mają skłonność do rozdwajania się bądź nie. Jeśli mamy jej dużo, no to te włosy wyglądają zdecydowanie na bardziej gładkie, lśniące, zdrowe, no i właśnie nie mają tej tendencji do rozdwajania się, łamania się końców i tym podobne. Problem z keratyną jest taki, że niestety jest jej z biegiem czasu coraz mniej w naszych włosach. Jak możemy ją uzupełnić? No właśnie na przykład takim produktem, który tutaj ma formę olejku i wnika nam we włosy, dzięki czemu uzupełniamy ilość tej keratyny. Niestety tej keratyny jest mniej ze względu na to, że działają różne czynniki środowiskowe, różne czynniki zewnętrzne, takie jak wiatr, słońce, niska temperatura, wysoka temperatura, rozjaśnianie u fryzjera, czy nawet szczotkowanie włosów, używanie jakichś środków do stylizacji. W tej buteleczce znajduje się sto mililitrów produktu, natomiast ja Wam mogę powiedzieć, że po sześciu tygodniach jest go gdzieś mniej więcej, no gdzieś tyle. Więc nie ubyło go zbyt dużo, myślę, że jest to produkt wydajny. Niestety ma nieprzyjemny zapach i to na pewno poczujecie od razu, natomiast mogę Was zapewnić, że ten zapach nie zostaje na włosach. Także spokojnie, on jest tylko wyczuwalny podczas stosowania tego produktu, natomiast później już nie będziecie go czuć na swoich włosach. Także tutaj spokojnie, jak na początku będziecie używać, to się nie przestraszcie. Natomiast co zauważycie od razu po stosowaniu? Oczywiście trzeba być w tym systematycznym, trzeba stosować ten produkt przy każdym myciu włosów, za każdym razem i poczekać spokojnie na efekty. Natomiast zauważycie od razu, że włosy są bardziej gładkie, bardziej, bardziej lśniące i przede wszystkim podatne na stylizację. Ja Wam też za chwileczkę pokażę taki krótki filmik, w którym e, pokażę Wam całe jakby moje mycie włosów z użyciem tego produktu oraz ze stylizacją włosów i zobaczycie, jak prosto, jak szybciutko po prostu te włosy sobie wysuszyłam i ułożyłam na szczotce i jakby no to jest rewelacja.
Także ja widzę dużą zmianę w kondycji włosów. Przede wszystkim właśnie w tym, że one nabrały tego blasku, mimo tego, że są włosami farbowanymi, rozjaśnianymi, gdzie ten blask często ciężko wydobyć, no bo tak jak Wam mówiłam, przy rozjaśnianiu tej keratyny niestety nam ilość jej maleje. Tak, myślę, że wyglądają naprawdę ładnie. Sami ocencie, też na tym filmiku zobaczycie, ale ja jestem z nich bardzo zadowolona. I ten produkt poleciłabym chyba najbardziej osobom, które mają przede wszystkim problem z suchymi, łamliwymi włosami, rozdwajającymi się końcówkami, włosy, które są przesuszone, zniszczone, czy nawet właśnie przez stylizację, czy przez rozjaśnianie włosów. Myślę, że takie osoby najszybciej zauważą efekty. Dodam, dodam też, że podczas tych moich sześciotygodniowych testów zrezygnowałam z olejowania włosów, żeby mieć taki pełen obraz, jak działa ten jeden konkretny kosmetyk, a nie wszystkie dookoła, które używam. Także tutaj też zobaczycie, robiłam Wam systematycznie nagrania, żebyście widzieli, czy się poprawia ta kondycja włosa, czy też nie, więc sami za chwileczkę to ocenicie.
Żeby nie być gołosłownym, pokażę Wam, jak wyglądały moje włosy jeszcze przed testami tego produktu i jak widzicie, no nie wyglądały za dobrze. Są bardzo matowe, wysuszone, blasku w nich nie ma, życia w nich nie ma. Tutaj pokazuję Wam już po kolejnych użyciach, coś tam było już widać. Powolutku gdzieś ten blask one zyskiwały. I tak jak widzicie, no wiadomo, że to też zależy od dnia. Czasem się ma lepszy dzień włosowy, czasem gorszy. Dlatego nagrałam Wam sporo tych klipów, żebyście mogli sobie zaobserwować. No i na samym końcu pokazuję Wam już moje włosy po sześciu tygodniach stosowania tej keratyny. No i chyba tutaj rzuca się w oczy, że wyglądają sto razy lepiej. Są dużo bardziej błyszczące, dużo bardziej gładkie, no i też Wam zaraz pokażę, jak łatwo się je stylizuje. Pokażę Wam też, jak łatwo się ten produkt nakłada. Po prostu trzeba go mieć i trzeba pamiętać o tym, żeby przy każdym myciu włosów go użyć, a później no to już musicie poczekać na efekty. Przejdźmy teraz do tej mojej sześciotygodniowej rutyny. Pokażę Wam, jak wyglądało moje mycie włosów oraz ich stylizacja. E, oczywiście za każdym razem włosy dwukrotnie myję e, szamponem. Pierwsze mycie jest takie wstępne, drugie jest bardziej dogłębne. Następnie nakładam odżywkę na włosy.
I tą odżywkę, tą czy inną, zazwyczaj y, używam za każdym razem jakiejś innej. Trzymam na włosach około dwadzieścia minut, trzydzieści czasem, im więcej w sumie tym lepiej. Następnie odsączam włosy i nakładam ręcznik. Staram się długo w ręczniku nie chodzić, żeby nie przyduszać tej skóry głowy. Chwilkę je odsączę i ręcznik ściągam. I teraz przechodzimy do gwoździa naszego programu, czyli płynnej keratyny. Używamy ten produkt na umyte, wilgotne włosy. Równomiernie nanosimy na całe włosy. Włosy następnie rozczesujemy i suszymy suszarką. Tutaj też możecie zauważyć, że moje włosy w ogóle się nie kołtunią. To też jest dziwne. To też myślę, że jest zasługa tego produktu, bo nigdy tak nie było. A tutaj w ogóle nie miałam problemu z tym, żeby je rozczesać. Następnie suszę takim mocnym strumieniem włosy i kiedy są już delikatnie podsuszone, to przechodzę do stylizowania. Stylizuję zawsze na takiej grubej szczotce. Jak widzicie, wychodzi mi to lepiej lub gorzej. Staram się robić to coraz lepiej, ale powiem Wam, że jakoś jedna strona zawsze mi wychodzi, a drugą jest mi dużo ciężej stylizować. No ale efekt końcowy wygląda tak i wyglądają włosy moim zdaniem bardzo ładnie, schludnie i zadbanie.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał i jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Subskrybujcie mój kanał, bo już dobijamy do pięćdziesięciu tysięcy, więc to jest ogromna, okrągła liczba. Kolejna to będzie stówka, więc mam nadzieję, że też kiedyś dobijemy. Zapraszam Was również na mój Instagram i do zobaczenia w następnym filmie. Buziaki, pa pa!